Siema, z tej strony BlackNinja, witam w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley. Dobrze, dzisiaj plan jest następujący. Dzisiaj chcę na pewno tutaj trochę przygotować już pod nowy rok, kurczę. Jakiś tam wstępny plan mam. Już nawet wszystko tutaj wyrosło, generalnie. Wszystko zbierzemy. Tutaj trochę poustawiać, poprzestawiać, tutaj jakieś porządki, jakiś tam layout zrobić. Ciekawy. Jeszcze nie ostateczny, bo nie mam jeszcze tyle budynków, generalnie, ile chciałbym. Ale jakoś coś ustawiamy tak, żeby było fajnie. No budynki to na pewno dopiero jutro przedstawię, bo będzie wtedy Robin dopiero dostępna. Więc to jest wszystko poza budynkami będzie może tutaj pogarniać, nie? No i generalnie niestety będę musiał ściąć te drzewo, nie? A no ale chociaż nasionek trochę z nich zdobyłem przez ten czas. Sobie tutaj zbierzemy. No muszę ich się pozbyć, no bo kurczę, tu nie mogą być na farmie. Znajdzie się lepsze miejsce. W zasadzie to nawet mogą być na pustyni. Bo tam cały czas tam rosły. To idealne dla nich miejsce by było. Tak myślę. I pokminić tutaj ścieżki jakoś postawić i tak dalej. Takie o. Zaraz trzeba odpowiednie miejsce, bo ja myślałem, żeby właśnie... Zaraz zresztą wam pokażę, gdzie. W jednym miejscu na razie trzymać, znaczy rośliny oczywiście jeszcze będą. Jeszcze nie będzie w pełni święcona zwierzętom. Ale docelowo będzie. Będę do tego zmierzał. Zgodnie z planem. Na razie jeszcze rośliny jakieś będą, nie? Dokładnie lewa strona tak naprawdę tutaj będzie pod zwierzęta na razie. Sama lewa strona tutaj. Po prawej właśnie by się trzymało rośliny. A zresztą to jakoś sensownie zaplanuję. O kurka, ja was też muszę się pozbyć, nie? Chociaż nie, to akurat mało mi będzie przeszkadzać, tak szczerze. To akurat niech zostanie. Tak, tutaj no z tych sobie chociaż nasionka odzyskam. Tutaj się rozprzestrzeniło. I w sumie dobrze. To na plus dla mnie. Jak się rozprzestrzenia. Tutaj się rozprzestrzeniło, nie? Tej linii i tutaj. 28 nasion dostałem. Trochę hardwoodów wpadło więcej i teraz mam 57. No, całkiem zacnie, bym powiedział. No te piece też będą przestawione, więc je mogę zabrać, jak już tego.
Żeby nie wrzucać tutaj, żeby nie marnować. Na razie to po prostu weźmiemy stąd. Ogólnie to szopę będzie trzeba walnąć tak naprawdę na magazyn i tam piec też będę trzymał. Ale to z czasem. Ja myślę, że na razie piec to chyba będę mógł wstrzymać u siebie. W domu na razie. Póki nie zrobię szopy na magazyn. To można będzie tutaj trzymać piec. O, no właśnie, cyk, tylko weź to bliżej. No wtedy zawsze jak będę przechodził, to będę mógł tego. Chodzę i mam. To najpierw tą ścieżkę postawić, bo wtedy będzie mi łatwiej tutaj mniej więcej jak to postawiać. I punkt odniesienia bym powiedział, ta ścieżka na razie dla mnie. By się nie pomylić, bo ja chcę tak jak ja zaplanowałem ustawić już. To już jest wymierzone i w ogóle. Że wiecie. Nie chcę tego zmieniać za bardzo. O kurka. Czy ty mi... No muszę. Muszę. Wiem, że to boli. Mnie też to boli. Ale muszę się pozbyć tego. W sumie to nawet i tak nie jest tam, gdzie zwierzęta. Bym chciał, żeby były tutaj. Jest miejsce, gdzie chcę, żeby były zwierzęta. Tam po lewej. I tak będę musiał się tego pozbyć całkowicie z tej góry. Ta niebieska jest cenna, ale kurka, trzeba po prostu się jej pozbyć. Na razie ciągle w lewo nie pójdę, bo tą szklarnię w ogóle będzie trzeba przestawić. Jaki ten silos i w ogóle. Ale sobie zaznaczę tak. Moment, co? To źle popatrzałem? A bo to... Dobra. Bo to jest niżej niż ja myślę. O właśnie. Kurka, to o jedno za nisko, nie? Szedłem. W sensie o jedno za wysoko. To jest, bo to jest wszystko wymierzone, więc musi być idealnie. Tu wszystko wymierzyłem, bo ja generalnie korzystałem z takiego planera, który fajnie pozwalał zaplanować, jeszcze nie budując. No jest na bieżąco tutaj myśleć, kminić, zaplanować wcześniej. I mam zdjęcie referencyjne, żeby tutaj widzieć. No tutaj, o, będą płoty i tutaj będą pola, nie? Normalnie tutaj będą zwierzęta później, ale tutaj właśnie tą prawą stronę poświęcę na te. Na razie na kurcze plony. Kurcze rośliny. Dobra, mamy jedną ścieżkę i tak fajnie. O, i tutaj w ogóle będzie dom i szklarnia przedstawiona. To ja bliziutko. O, i tutaj, to jest tutaj fajne miejsce.
Tak, dobra. Te ścieżki, kurka, muszę wywalić. Czy można je tak wywalać? Nie, a szkoda. To nie maszyny. Sama trawa została, tak? Dobra. A, w ogóle 800 expa zostało, nie? Miło. 800 expa do mastery. Dobra. Tak, domek. Domek oczywiście ląduje. Gdzieś tu na lewo zaraz go umieścimy. Tutaj może być? Tak, może być. Też. O. Nie, dobrze jest chyba raczej. Chociaż nie. Tak. Chcę, żeby się zmieściło też to. Tutaj. Mhm. I szklarnia będzie tutaj. Tu. Aha. To jest dobrze chyba? Chociaż nie. O, teraz git. Git i mam od razu przy wejściu szklarnię. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Ten silos, na razie weź odejdź. Ja muszę pomyśleć. Dobra. Z ciebie. Na razie po prostu wszystkie te będą tutaj. Gdzieś. Tu będą płoty. Czyli to może być tu. O, właśnie w ten sposób. No i tutaj będą, kurcze, odtąd, kurcze, roślinki. Tutaj gdzieś od góry i do dołu. Docelowo tak będzie.
Jak się da. Chociaż nie, tu się chyba nie da na tych, ale kurczę. Całe to miejsce tutaj na to może być poświęcone. Tutaj będzie oczywiście magazyn na dworzu. To lepiej to rozplanuję. Dobra, tutaj w ogóle dróżka. Takie na dwie kratki, cyk. No właśnie. Tu se płoty walniemy. Teraz. Wypierdzielaj. Koteł. Gdzie ty śpisz? Na dworzu? Ej, ja nierówno? Ja pierdzielę. Przecież się nierówno buduję. No to będzie trzeba przestawić w takim razie. Ajajaj. Ścieżki tutaj i wtedy bym widział. <clears throat> No tak to no, trochę źle policzyłem. Przeliczyłem. Praktycznie. To nie ma sensu, bo przecież to dobrze, to dobrze jest, ale to jest źle. <laughs> O dwie kratki. Też tak w ogóle macie, że jak przestawiacie sobie na farmie chwilę, a później się okazuje, że cały dzień minął? Chyba to niebywałe, nie? Się w starcie cały dzień chodzi. Nie do pomyślenia, że to cały dzień minął, nie? A to jeszcze nawet nie skończyłem. To jest w ogóle interesting i już jest, kurczę, wiosna, nie? Dobra, nie obchodzi mnie to. To też mnie nie obchodzi. Ja pierdzielę. Chodzicie mi tu do mnie, to lecie dupę mi, kiedy ja, kurczę, porządki tu ogarniam. Ja mam czasu na jakieś pogawędki teraz. Jeszcze kuźwa mi ustawi zero energii. Znaczy zero energii nie miałem. Na koniec dnia. Coś tam miałem, więc nie zero. Halo, co to ma znaczyć? Nie, nie przejdę, nie mam czasu. Ja już na razie nie wypuszczam, bo ja kurka potrzebuję spokoju. A nie żeby mu się pałętać tutaj. Będę musiał latać, nie będę mógł stawiać i będę musiał się wkurzać, że będę musiał ich przesuwać. Wiadomo, nowy rok, to tutaj wyrosną nowe rzeczy, pojawią się, zrespią. Jeszcze więcej roboty mam. Trawa, która tam wyrosła, to fajnie jak rozrosła się. Rzeczywiście to dobra informacja. Takie pierdoły jak kamienie takie, o to będą tylko przeszkadzać, zajmować miejsce. Ale ja tutaj przecież, no tutaj nic nie postawię, to ja będę musiał coś innego tutaj stawiać w takich miejscach. Na razie. Ale na razie po prostu zostawię to puste dosyć. Jest pusto. Pusto, kurka, tutaj. Tutaj pozabieram rzeczy niepotrzebne. Pewnie, nie, pewnie po prostu wrzuciłem. Albo Louis wie, gdzie są. Bo ja miałem więcej na pewno niż tyle. Ej, gdzie są zraszacze? Cholera. Gdzie ja je dałem? Na pewno miałem więcej niż tyle. To nie?
Co mam w innych skrzyniach tutaj? Może dziś... O, jest są. Cholercie. Się schowały. Tutaj dużo więcej można akurat zmieścić raczej. Patrząc, to wejdzie dużo więcej. No, na razie tutaj płotów nie będzie. Więc tak po prostu. Tylko po to oddzielę zwierzęta, żeby mi nie łaziły po prostu. To mają swoje miejsce, niech tylko tam łażą. I to, że kurczę mi będą przeszkadzać, to jeszcze będą się gubić czasami. I będą zasypiać na dworzu. A do tego dopuścić nie mogę. I jeszcze kurka. Nie wiem, czy ja zdążę w ogóle dopiero. Piąty jest. O ja o, jeszcze tu źle. Źle. Cholera. A jeszcze i tak muszę dorobić zraszacze, nie? 570. Nie mocne, dobra. Ale czy ja mam tyle drewna i tego? Żeby zrobić? Drewno zabrakło. O, jeszcze zobaczcie, ile jest. Ajajaj. No nic, to będę mógł tylko częściowo kupić. I pojadę jeszcze muszę zdążyć teraz pojechać na pustynię, bo to opłaca się ruchu barw, tak? Bodajże się nazywa? Tak. Dobra. Oni są opłacalne dosyć. Poza truskawkami to jedna z najlepszych rzeczy. Tylko wyprzedzają go marchewki, ale nie mam gdzie jej kupić za bardzo. Trzymaj. O, już łącznie milion farma zarabia. O, można sprzedać. Nie będę tego sprzedawał, tylko po prostu poczekam. W ogóle nie mam cię poznanego, więc kliknę. Dobra. Hubarb, tak? Tak, dobra. No, nie tańszy niż myślałem, dobra. Wezmę tyle na razie. Nie pamiętam ile tam w przeliczeniu. A weź trochę więcej, w razie czego. Dobra. Nawet jak za dużo, to chyba nawet, jak się nie mylę, teraz tego i później trzeba na nowo. Aż 13 dni rośnie, ale kurczę, daje fajny zarobek. Ale czy ja zdążę to wszystko? Oho, ho. To może... Nie podleję tego, cholera. Ja tego nie podleję. Okej. Zapomniałem o tym. Myślałem, że zgarniam. Z jakiegoś powodu. Co? Co zasadzę i kolejnego dnia się podleję. Jest samo już. Kurka, no nie zasadzę już tutaj, nie? Jeszcze tutaj z dołu trzeba zasadzić, a podlać.
Do kolejnego dnia zrobić, zasadzić, odlać. Tutaj dalsze rzeczy na farmie, to ogarnąć płoty powstawiać. No jest co robić, jest tam tego dnia jeszcze. Na farmie konkretnie. Ta jeszcze nie wiem, czy nie będzie trzeba więcej trawy, zaraz to się też zerknie. Ale dobra, tyle co z dzisiaj. Taki jest mniej więcej plan na następny odcinek, także na dzisiaj dziękuję za oglądanie. I co? Nie zapomnijcie ocenić filmu na dole, napisać komentarza z opinią, no i subujcie, żeby nie przegapić. Siema.